Wynieśliśmy z naszych domów to, co się przyczyniło do kryzysu. To był bezpośredni powód tych naszych zachowań, które na siłę, bo każdy wiedział, że robi dobrze. Beata wiedziała, że robi dobrze, bo tak w domu widziała i ja też. I tam nie widzieliśmy, ja nie widziałem, mówię za siebie, okazywania miłości. W sensie takim, że nie było bliskości takiej między mamą a tatą. Oni mieli inny, zastąpili sobie ten sposób wyrażania miłości przez to, że byli wobec siebie obecni, pracowali na to, żeby dwóch synów wychować i zapomnieliśmy o Panu Bogu w tym wszystkim. To był główny powód tego, że ja poszedłem do kościoła, bo moja mama mi kazała pójść z moją żoną do kościoła, żeby tam ksiądz udzielił nam sakramentu miłości, małżeństwa.